Cześć, witam, ja jestem Banach i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Top 5. Ostatnio zadałem na karcie społeczności pytanie, z jakiej serii, a raczej z jakiej tematyki chcecie to top 5 i wybraliście, że chcecie top 5 darmowych sandboxów. Także teraz Was bardzo serdecznie zapraszam, a wy śledźcie moją kartę społeczności, bo tam często pojawiają się różne fajne czy to pomysły, czy konkursy, czy inne pierdółki. A jak propos konkursów, to jeszcze wbijajcie na mojego Insta i oczywiście Face'a, bo tam niedługo z pewną firmą zrobimy bardzo fajny konkursik. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania i wbijania na te social. Montażysta, intro. O pierwszej grze być może już gdzieś słyszeliście, a raczej na pewno jeżeli oglądacie YouTube'a, bo często pojawia się jako reklama przed różnymi filmami. A mówię tutaj o MMORPG, czyli Albion Online. Albion jest to sandboxowy MMORPG, czyli w mocnym skrócie większość wydarzeń w świecie gry oraz wirtualną ekonomię napędzają działania samych graczy. Wszystkie budynki i itemki, jakie napotkamy podczas rozgrywki, są tworzone przez samych graczy, którzy by je wytworzyć, gromadzą odpowiednie surowce i umiejętności. Świat gry został podzielony na kilkaset regionów, które mogą podbijać poszczególne gildie, by uzyskać dodatkowe surowce oraz mieć możliwość wybudowania własnej wioski, na którą czyhają nie tylko wrogie gildie, ale również potwory, które atakują ją w nocy, a zadaniem graczy jest obrona przed ich najazdem. Walka toczy się w czasie rzeczywistym, a jej mechanika przywodzi na myśl tą znaną z typu hack and slash. Przed nami kolejne MMO, które łączy w sobie trochę z moda DayZ, trochę z grafiki z Minecrafta, to jest taki zlepek i tworzy bardzo fajną grę, która nazywa się Unturned. Tak jak wspominałem, jest to sandboxowa gra MMO z elementami survivalu, wzorowana stylistycznie na Minecrafcie. Zgodnie z zasadami panującymi w grach pogranicza tych gatunków, gra przenosi nas do otwartego świata opanowanego przez epidemię zombie, stawiając nam graczom jedno podstawowe zadanie – przeżyć. Żeby to zrobić, będziemy musieli stawić czoła nie tylko zombiakom, ale też innym graczom. Ważnym elementem rozgrywki jest eksploracja otwartego świata w poszukiwaniu niezbędnych do przetrwania surowców, dzięki którym będziemy mogli m.in. konstruować rozmaite pułapki i elektroniczne zabezpieczenia, ale też budować niewielkie kryjówki, czy też naprawdę ogromne fortyfikacje. Nie możemy też zapomnieć, że podczas rozgrywki musimy zadbać o podstawowe potrzeby życiowe, takie jak poziom zdrowia, pragnienie czy głód. Teraz przyszła tak naprawdę na zagłębie Minecrafta, czyli gierki, które naprawdę przywodzą na myśl Minecrafta. Na sam początek zajmiemy się bardzo fajną produkcją, jaką jest Creativerse. Mówiłem, że jest to gra mocno wzorowana na MC i sami musicie powiedzieć, że nie da się ukryć, że tak właśnie było. Ale czym dokładnie jest ta gra? Jest to sieciowa gra przygodowo-survivalowa z proceduralnie generowalnym, otwartym światem zbudowanym z tak zwanych wokseli. Prościej mówiąc, gra piaskownica z klockami i elementami sieciowymi. Tak jak w Minecrafcie możemy tutaj grać ze znajomymi i zbierać surowce, walczyć z mobkami, gotować szamkę, zająć się naszym polem, czy dać się ponieść wodzom fantazji i budować wspaniałe, wielkie, genialne konstrukcje. Jest tu z czego budować, bo do dyspozycji w grze mamy ponad 400 unikalnych bloków. My jako gracze zostaliśmy wyposażeni w futurystyczną rękawicę, która służy do wydobywania surowców i zastępuje nam kilof znany z Minecrafta, a swym wyglądem przypomina ona rękawicę nieskończoności Thanosa z produkcji Marvela. No i przyszła pora na kolejną grę bazującą na technologii wokselowej, a mówię tutaj o kolejnym MMORPG, czyli Trove. Tak jak wspominałem, najważniejszą cechą gry jest tutaj otwarty, dość spory, losowo generowany świat gry, a tak naprawdę światy, ponieważ nasze otoczenie składa się z wielu unikatowych krain, których może spotkać się do kilkudziesięciu graczy naraz. Dzięki temu gracz będzie miał okazję nieustannie przeżywać coraz to nowsze i unikalne przygody. Jeśli znudzi nam się kraina, nic nie stoi na przeszkodzie, by z całym naszym dobytkiem, łącznie z postawionym domem, wybrać się w podróż do innej krainy, a nawet na inny serwer. Istotnym elementem rozgrywki w grze jest nie tylko eksploracja terenu, ale również budowanie, gdyż twórcy oddali do naszej dyspozycji możliwość wydobywania surowców i wytwarzania narzędzi, dzięki którym możemy przekształcić teren i stawiać rozmaite budowle. Mało tego, w grze nie zabraknie też klasycznych rozwiązań z MMO, jak klasy postaci czy tryb PvP. No i na sam koniec gra, która skradła moje serduszko, jest bardzo niszowa, bardzo mało popularna, ma w sobie losowo generowany świat, survival i tak dalej, i tak dalej, możemy budować i jest naprawdę bardzo mało znana, a mówię tutaj oczywiście o Ylands. Mechanika gry opiera się na dwóch podstawowych filarach rozgrywki, jakim są tworzenie własnych krain oraz survivali. Tylko od nas, graczy, zależy, w jakiej scenerii i stylistyce umieścimy naszą krainę, a mamy tu dość spory wachlarz możliwości, od dzikiego zachodu po lasy i farmy, po średniowieczne zamczyska. Nie możemy też zapomnieć o zmiennych warunkach atmosferycznych, które nie pozostają obojętne na zróżnicowanie naszych krain. Możemy nie tylko modyfikować teren, ale przede wszystkim konstruować budynki i przedmioty, do których tworzenia wymagane są surowce występujące w różnych środowiskach, które musimy dogłębnie eksplorować. Zwiedzanie krainy możemy odbywać na piechotę bądź za sterami rozmaitych pojazdów. By przetrwać w naszym świecie, konieczne będzie pozyskanie jedzenia czy obrona przed drapieżnikami, ale spokojnie, nie wszystko będzie chciało nas zabić, bo znajdziemy tam też zwierzęta nadające się do oswojenia. I to tyle, jeżeli chodzi o top5 fajnych darmowych survivalów. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie go docenić w postaci łapki w górę, komentarza i subskrypcji, a zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Kolejny odcinek to najprawdopodobniej będzie test. Chciałbym utrzymać formę, że na zmianę raz top5, raz test i znowu top5, bo tych rzeczy mam troszkę do testowania.
Ale top 5 bardzo fajnie się robi i wy też lubicie oglądać, także bardzo dziękuję Wam, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam na kolejne, które pojawiają się już teraz naprawdę regularnie, staram się. No i oczywiście wpadajcie na kanał gamingowy, gdzie często gram w gry, o których mówię tutaj. No, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania obu kanałów. Do zobaczenia i pa pa!